Zbrojki na BOXPVP. To właśnie będziemy się robić, ponieważ zamierzam wam pokazać mój skrypt na customowe zbrojki oraz hity pod właśnie boxa. Więc jako że jesteśmy na początku filmu, to zostawcie like i suba oraz napiszcie w komentarzu, jaki skrypt następny. No więc pierwszy sobie przechodzimy na Aternosa i jeżeli właśnie mamy silnik Spigot lub Paper, to mamy taką zakładkę jak pluginy, więc sobie właśnie tu w nią wchodzimy i tu pobieramy plugin Essential X, LuckPerms oraz plugin Script, właśnie ten. I na końcu jeszcze item edit. I kiedy to już wszystko mamy, to sobie przechodzimy znowu tutaj i sobie uruchamiamy serwer. Teraz sobie wchodzimy na mojego Discorda z opisu, na kanale weryfikacja trzeba tu właśnie kliknąć tą reakcję i na dole mamy taki kanał jak skrypty. Więc tego klikamy i tu właśnie mamy flow sety v1.0, klikamy to, jeszcze jest bez filmu, ale wy będziecie mieli to z filmem i tu właśnie będzie pełny opis oraz plik do pobrania, więc tego właśnie musicie tu pobrać. A jeżeli tego kanału nie macie, to sobie musicie wejść na info dostęp i tam będziecie mieli wszystkie informacje. Bo teraz znowu sobie wracamy do Aternosa, który już się uruchomił, wchodzimy sobie w pliki, następnie w tutaj pluginy, na dole tu mamy skrypt, skrypty i teraz sobie tu właśnie klikamy przycisk prześlij i tam wybieramy nasz plik. No i dobra, ja go tu już mam, więc teraz wchodzimy sobie znowu na serwer, ale tym razem Minecraft. No więc ja tu już jestem na serwerze i pierwszą rzeczą, to co właśnie musimy zrobić, to wpisać komendę sk reload i tu właśnie mamy flowsety.sk, więc to klikamy i przeładowało to właśnie mi się wszystko bez problemu. Tak więc teraz sobie nadamy permisję do używania tych komend. Lp user TapGaax permission set flowcode.zbrojki i to tyle wystarczy. Tak więc teraz jak już to mamy permisję, to możemy sobie przejść do komend, czyli pierwsza komenda to właśnie jest flowsety daj zestaw i po wpisaniu jej powinniśmy otrzymać taki zestaw diamentowy wraz z narzędziami oraz elytrą. Tak więc teraz sobie wpisujemy kolejną komendę, czyli flowsety ustaw zbroję i teraz nam pokazał poprawną instrukcję obsługi tej komendy, więc musimy sobie pierw wpisać nazwę przedmiotu, następnie poziom seta, czyli jakby ta gwiazdka i na końcu enchanty, czyli jestem w tym przypadku wpiszę właśnie tutaj hełm TapGaaxa, na czerwono niech będzie, poziom dam sobie 7 i poziom enchantów to 17. Dobra, klikam Enter i mamy pomyślnie wytworzony hełmik. Tak więc teraz to właśnie mamy pokazane wszystko, lore, nazwę, enchanty. I teraz zobaczcie, że jak będę sobie trzymał napierśnik i sobie wpiszę napierśnik albo klata, to da mi właśnie napierśnik TapGaaxa. Na tym napierśniku są enchanty, tylko że są ukryte. Tu sobie jeszcze możemy zrobić mieczyk, klikamy i mamy mieczyk, tak się właśnie on prezentuje. Tutaj również zrobiłem kilof, więc została nam teraz tylko jeszcze motyka i LK, więc teraz dajemy tutaj to. I znowu dam sobie na przykład właśnie motyka, klikam. Tak więc jak to właśnie możecie zauważyć, to mamy cały zestawik w dosłownie jedną minutkę. Tak więc teraz sobie jeszcze ustawimy hity, czyli taki customowy damage właśnie na boxa. Wpisujemy sobie flow hity set 1 I to właśnie jest taki typowy minecraftowy damage, bez żadnych jakby zmian. Więc teraz właśnie z łapki będę bił po jednym HP temu wieśniakowi, czyli właśnie po pół serduszka. Jak sobie damy hity na 4 na przykład, to będę bił 4 razy więcej, czyli po aż 2 serca. Uderzę go, ma 11, teraz 7. Ale co idzie za hitami, to im one są większe, to tym szybciej też będzie się niszczyła zbroja. Tak więc to też trzeba będzie wziąć pod uwagę. Natomiast to w tym filmie już byłoby na tyle. Jeżeli Wam się spodobało, to dołączcie na Discorda z opisu oraz zostawcie like z komentarzem. I w komentarzu napiszcie, jaki byście chcieli skrypt następny pod boksa. Więc co, siemanko.